Witam wszystkich, tutaj Jujas i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Serious Sam Pierwsze Starcie. Dzisiaj zajmujemy się już siódmym poziomem o nazwie Wydmy. No i muszę wam powiedzieć, że tutaj akcja już zaczyna się naprawdę rozkręcać nieźle. Mimo że tutaj widzimy tylko dwieście pięćdziesiąt dwa potworów. Naprawdę uwierzcie mi, będzie ostro. No i sobie liczyłem jednak i rzeczywiście jest piętnaście poziomów, tak musiałem to powiedzieć, <clears throat> żeby rozwiać wszelkie moje wątpliwości. piętnaście poziomów. No i zaczynamy akcję. Tu będzie niezły rozpierdol. Myk. No i w poprzednim odcinku wychwalałem ten soundtrack, jaki to jest super. I właśnie tutaj macie dowód. Wystarczy, że sobie posłuchacie tego soundtracku na poziomie Wydmy, który jest nieziemski. Co wy mi tu bykołaki wysyłacie? To nic. O Jezus Marian! Ach, tu jeszcze biomechanoid idzie. Jeszcze jeden. Ło, ale ich rozjebało. Jeszcze jeden idzie. Pyk. O kurde, kamikadze. Byłem na to przygotowany. Muszę obracać teraz trzysta sześćdziesiąt stopni, żeby ich szukać. Fuck, fuck, fuck. Trochę ich się dużo robi. Fuck! O! Dobrze. Jest. Jaka piękna arena do wojny. Z tymi skurwysynami. No chodźcie, skurwysyny. Pyk, pyk. Wszędzie ich w chuj będzie zaraz. Nie wiem, czy powinienem marnować na ich amunicję. Jeszcze się okaże.
No przeskoczył mi. Nad rakietnicą to chuj. Dobra. O Jezus. Teraz serducho dostajemy. Ile amunicji. Dziękuję wam bardzo, bogowie. O cholera. O Jezus. Kamikadze. Fuck! Tylko nie oni. Z każdej strony lecą. Właśnie, zebraliśmy te cztery elementy. Zapomniałem wspomnieć, teraz udajemy się do Metropolis. I tam znajdziemy nasz kolejny przedmiot, kolejny cel. O którym na razie nie wspomnę. W chuj tu tych kamikadze się pojawiło, nie ma co. Ale damy radę. Spierdalaj. Nie przeszkadzaj mi. Nie przeszkadzaj, gdy dorośli rozmawiają. Skurwysyny. Dobra, już chyba wszyscy. Czas udać się po parę sekretów. Wow, już tak od razu? Nie przygotowałem się. Jeszcze z tyłu mnie atakuje? Tak, oczywiście, zawsze. Od tylca atakują jeszcze. Dobra. Idziemy dalej. Ach, i ta muzyka. Kurde, to jest moc. To jest rozpierdol. Yeah. Tyryry. Tyryryryry. Oj, będę miał max H P zaraz. Szybko spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj sam. Spierdalaj, kurwa! Kurde, słońce mnie rani. Za daleko się oddaliłem na pustynię. Dobra, już jestem bezpieczny. Ile harpi, fuj. Patrzcie, jak się ładnie rozsypują. Jak puzzle, kurwa! Na stoliku. Dobrze. Dobra, starczy tego. Teraz trochę ołowiu dodatkowego. Dobrze, dobrze. Sam rządzisz. Rządzisz, rządzisz, kurwa.
A ta muzyka jest piękna. <clears throat> Dla mnie drugie miejsce w pierwszym starciu, jeśli chodzi o soundtracki z tej gry. A i myślałem, że to coś będzie. Bo czemu nie? Wszędzie można znaleźć coś. Dobra. Czas przywołać kolejną falę wrogów. A potem idziemy na lewo po sekrety. Mega paczka. O kurwa! Chuj was tutaj. Zara, jeszcze ty. Dostałem z rakiety. Spokojnie, powoli. Powolutku, po kolei. Każdego rozwalaj. O kurwa! Ty chuju. Ach, tylko tracę amunicję. Dobra. Dobrze jest. Chociaż mi dojebali trochę. O, i drzwi otwarte, proszę. A jeszcze nie chcemy tam wchodzić, jeszcze nie. Jeszcze troszeczkę sekretów zostało. Oczywiście tu też wszystkich nie pamiętam. <clears throat> No ale trudno. Hops, hops. Uuu. Łe, tylko czterech, no to co to miało być? Tam widzę kolejny sekret. Kurde, nie trafił. Teraz powinienem trafić. Tak jest. Pojawiły się ukryte przedmioty. A potwory to już chleb powszedni, kurwa. Gdzie się kurwa pchasz? Dobra. Wchodzimy do środka. Do Metropolis, kurwa. Jeszcze nie, jeszcze nie do Metropolis. Najpierw przedmieścia będą. Dopiero potem wielka metropolia, kurwa, będzie. O tak! Ciężki karabin laserowy X L dwa. Bardzo potężny. No i w chuj fantów jeszcze. Ach, to jest moc. Pewnie możecie zauważyć, że taka ciekawostka, że tutaj ten karabin strzela wolniej niż w drugim starciu. To jest dziwne. Przynajmniej mi się tak wydaje, że jakoś tu jest wolniejszy, naprawdę.
Dobra, spierdalaj. O, o. Chuj ich jest tutaj. Ale to nic. Gdzie się pchosz? No ten minigun to ich szybciej tutaj rozwala w tym pierwszym starciu zdecydowanie. Minigun to podstawa. Dobra, czyżby to już wszystko było? Chyba tak. Ajdź! Zjebałem się. Prosto. Jeszcze nie koniec. Co teraz? What now? Jestem gotów. Słyszę jaszczuroidy. O fuck! Fuck! Kurde. Tu, o Jezu, jeszcze się pojawił. Tam słyszę, jeszcze gdzieś są. Ilu ich jest tu? Fuck. Kurde, dostałem w ryja. Z tych glutów. Łatko boska. Jest, niszcz ich. Jest! Tak! Otwarte! Je, kurwa! Wchodzimy do Metropolis. Wspaniale. Dwa sekrety nieodkryte, no cóż, no cóż! Kurwa, wymawiaj się. Prawidłowo, kurwa. Dobra, w kolejnym odcinku zajmiemy się poziomem przedmieścia. A na razie to by było na tyle. Żegnam się z wami. Siema!